Ale bym się napił Pepsi, które by tu wziąć? Nie wiem, które by tu Pepsi wziąć. O, to wezmę. No fajne Pepsi, no bierze.
O, Pepsi. Albo jeszcze jedno. No i drugie. I może być, może być.
Ale mam se ochotę pograć w jakąś grę. Może se pogramy na konsoli. O, no. Ta, ta, ta konsola mi się bardzo podoba.
Mm, I patrzcie, i konsola z białym padem, tutaj Pepsi. No i tak to możemy grać.
O, jakie mamy konsolę, to może jeszcze czarny, może czarnego pada weźmiemy.
No.
O, tego weźmiemy.
I jeszcze czarny, żeby sobie pograć we Fifę, której nie mam.
Jak mamy dwa pady, to może trzeba to wykorzystać i kupić Minecrafta, żeby sobie pograć z kolegami. O, to jest fajne. I jeszcze dostajemy siedemset jakichś punktów, pakiet standardowy. Mm, fajny. Bierzemy.
No i mamy Minecraft z tym pakietem. Dokładnie z takimi. Grę mamy, pada mamy, picie mamy. Co to
Baterie mamy do pada. Niech będą z dwie sztuki. No i dla odmiany drugie baterie Sony do drugiego pada. To w ogóle nie ma reklamy. Nie ma nic w tym reklamy.
No i mamy baterię Sony i Energize'a. Do jednego pada i do drugiego. I czego więcej grać możemy, mamy baterię, wszystko mamy.
I jakaś podstawka by się przydała, żeby Xbox nie był na podłodze. To ta właśnie. Nie wiem, wziąłem pierwszą z brzegu, mogę jakąś nową, ale niech będzie taka, jeszcze będę miał jeszcze z zestaw.
I oto mamy tą podstawkę. Taką jak była. Może być. Mamy podstawkę, mamy telewizor, kable jakie się w domu znalazły.
I no, co, co więcej. I może jeszcze jakiś fotel, taki Diablo, nie wiem. Bierzemy, no bo przecież nie będę grał na podłodze. No proste, bierzemy.
Jak już widzicie, Xbox podłączony do, do telewizora. A ja w tej chwili sobie wygodnie siedzę na fotelu zamówionym no niedawno. Trochę kolory powinny być inne, takie wy trochę nie wiem, dobra. Jest fotel, jest wszystko podłączone. Tylko włączyć i
No i jeszcze się po, jeszcze żeby sobie pograć z kolegami, trzeba mieć Xboxa Live Gold. No i chyba teraz to chyba wszystko. Można grać.
No i jeszcze, żeby sobie po-, pobrać inne gry oprócz Minecrafta, Xbox Game Pass. Tu jest na miesiąc. Nie, no wezmę se chyba na, na trzy. No, na, na trzy miesiące będzie lepiej. To bierzemy tego Game Passa Ultimate na trzy miesiące. A w ogóle po co zamówiłem Xbox Live Gold, jak w tym jest mniejsza? No i mamy Xbox Live Gold na sześć miesięcy i Xbox Game Pass Ultimate na trzy miesiące. Teraz można grać? Można. No tak a propos, to trochę sorry, że się powtarzam, że można grać, bo ciągle myślę, że to będzie koniec już, ale jeszcze nie. No może teraz będzie koniec, nie wiem. Pamiętajcie, żeby dać lajka i suba. Tutaj macie przycisk subskrypcji i pełno lajków, no proszę, no przecież.
Jestem poza kontrolą, zabrać nic już mi nie mogą, bo nic nie ma moje logo. Mówi ci, że jestem sobą, jestem poza kontrolą, chciałem więcej.
A może by tak polecieć do Bułgarii? No nie wiem. O dobra, lecimy do Bułgarii.
Nagrywam krótki filmik. Jakie uwielbiam to uczucie.
O, już teraz
Nie mogę tego nie ruszać. No nie da rady. <laughs> O, o, już lepiej. Mi się ręka trzęsie teraz. <laughs> Teraz to komórki nie mogę utrzymać. Ale cień fajnie widać tam na dole. Ja komórki nie mogę utrzymać.
Emila, obejrzyj się.
To jest ten December, tak? No, to jest ten December.
No, no, ta wyspa, tak? Czy nie?
Aż mi nogi teraz.
Taka wysepka i nie jest jak ładnie wygląda. Nagraj tam, gdzie wygląda. Tam ładnie, fajnie.
No, ciągle to nagrywam.
To tylko na takiej wysepce, zobacz. Nie?
Ale auto.
Nie?